Panie trenerze, dzisiaj lekcja futbolu od Żiliny.
Zdecydowanie. No, dzisiaj zespół Żiliny pokazał nam, ile pracy jeszcze przed nami i pokazał nam, jaka jest różnica jeszcze pomiędzy pierwszą ligą polską a powiedzmy ekstraklasą, czołówką ekstraklasy słowackiej. Bardzo dobra lekcja dla nas, pokazała, pokazuje nam, nad czym jeszcze musimy pracować i które elementy są jeszcze do poprawy.
Czy taki wynik można jakoś usprawiedliwiać, na przykład tym, że Żilina za dwa tygodnie startuje z rozgrywkami, a my dopiero za cztery?
Znaczy, no nie będę tutaj wnikał w przygotowania, tak, bo w tym tygodniu trenowaliśmy bardzo ciężko i ta objętość treningu była bardzo duża. No ale to nie jest żadne usprawiedliwienie, po prostu dzisiaj różnica poziomu obu zespołów była tak duża, że no, czasami nie było, nie było możliwości, żeby za, zaradzić na dobre akcje z Żiliny.
Kilku naszych zawodników dzisiaj nie zagrało. Farid Ali, Tomasz Dzida, Mariusz Pawełek. Jak wygląda sytuacja?
No, to są drobne urazy i myślę, że cała trójka będzie gotowa już na obóz, więc tutaj nie ma zagrożenia, że na obóz nie pojadą, czy będą nie do, nie do, nie, nie, niedysponowani w najbliższym czasie.
No właśnie, już jutro wyjeżdżamy do Siedlec, potem czeka nas tygodniowy obóz przygotowawczy. Nad czym będzie się drużyna przede wszystkim skupiała podczas tych siedmiu dni?
To już będzie kolejny, kolejny tydzień, gdzie będziemy się skupiać już nad wytrzymałością jeszcze szybkościową, ale już będziemy ją transferować w moc i szybkość i będzie to na pewno bardzo trudny, bardzo trudny tydzień dla zawodników.